Mnie, proszę Państwa, <clears throat> zgłoszono do prokuratury. Zgłosili, zgłosiły mnie organizacje ukraińskie za mowę nienawiści, za szczucie przeciwko Ukraińcom. Byłem ścigany listem gończym przez prokuraturę. Przez przypadek policja mnie znalazła na ulicy, wręczyła mi ten, to, to, uświadomiła mi, że jestem ścigany. Ja się zameldowałem do prokuratury. Okazało się, że pani prokurator nie może mnie oskarżyć, ponieważ nie znalazła winy we mnie. Ja w filmach o rzezi wołyńskiej zawsze mówiłem o banderowcach i neobanderowcach. Ja, proszę Państwa, mam nadzieję, że Wy też, na banderowską Ukrainę się nie zgadzam, ale nie ma innej Ukrainy. Nie ma innej Ukrainy. Rządy Ukrainy całkowicie oddały się sprawie banderowskiej. Nie ma miejsca w tej części Europy na Polaków i banderowców. To się musi zawsze skończyć źle. Historia tak pokazała. A Ukraina nie chce zejść z drogi banderowskiej, bo czerpie z tego profity, bardzo konkretne profity. Przypominam, w pierwszym numerze Magna Polonia jest bardzo poważny artykuł ze zdjęciami, jak to ludzie, żeby się bronić przed ukraińską powstańczą armią, wstępowali do N K W D. Tak, proszę Państwa, do N K W D. To była taka rezerwa N K W D. Dostawali umundurowania i broń, żeby móc się bronić przed atakami ukraińskiej powstańczej armii. I dzisiaj tych ludzi tylko dlatego, że to była jedyna forma obrony, będzie się nazywało zdrajcami, a wcześniej, dopóki na tych terenach były jeszcze wojska niemieckie, ci ludzie dostawali broń od Niemców. Czy też byli zdrajcami, że bronili swojego życia, swoich domostw, swoich gospodarstw? Jest film Wołyń. On jest do zobaczenia. Odsyłam Państwa do tego filmu. Tam jest tylko jedna nieprawdziwa scena. Do tej nieprawdy przyznał się sam reżyser Smarzowski. Tam jest taka scena, kiedy Polacy mieliby to odciąć siekierą głowę młodej Ukraińce. I Smarzowski powiedział, że to się nie zdarzyło, ale mu pasowało do koncepcji. Proszę Państwa, prawda czasu, prawda ekranu, ale dobrze, że ten film powstał. Dobrze. I scena symboliczna, kiedy bohaterka z dzieckiem na ręku ucieka i chroni się w środku niemieckiego oddziału, bo wie, że włos z głowy jej nie spadnie, jest sceną bardzo symboliczną.
Tragiczną wręcz nawet. Ja wiem, chcemy dobrze żyć, chcemy mieć święty spokój, chcemy o tym zapomnieć, chcemy żyć normalnie. Ale za późno, drogi rodaku, urodziłeś się Polakiem, masz polskie obowiązki. Jednym z tych polskich obowiązków jest również sprawa tej rzezi i tego jedenastego lipca. Myślisz, że jak zapomnisz o tym, to świat cię będzie kochał? I banderowcy cię będą kochać? Nie. Tylko wtedy cię będą kochać, jak będziesz gospodarzem u siebie i będziesz decydentem u siebie i będziesz stawiał pomniki swoim ofia- ofiarom, które są z twojego narodu. Tylko wtedy. Ani kroku do tyłu. Ani kroku do tyłu. Żadnego relatywizmu, żadnych ustępstw w tym temacie, bo każde ustępstwo w temacie rzezi wołyńskiej jest zdradą narodu. Nie chcę wam tutaj przytaczać opisów tej rzezi. W internecie jest.